Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, bardzo nam to pomaga się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak. Jeśli założycie konto w tym legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy50, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie 57 zł, choćby taki sam kupon jak gram ja. I jeśli nie trafimy, wraca do nas 50 zł, które od razu można wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, warto więc korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach.
Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie 50 zł w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajcie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu między Manchesterem City i Paris Saint-Germain. Później dopisujcie swój login z Betclic. Typujemy do godziny 21. Przechodzimy do mojego dubla na dzisiejszą Ligę Mistrzów. W pierwszym meczu gramy, że Sheriff Tiraspol nie osiągnie więcej niż 3 rzutów rożnych w starciu z Realem Madryt. W pierwszym spotkaniu między tymi zespołami Sheriff Tiraspol nie miał ani jednego rogala, z kolei w ostatnim meczu z Interem Mediolan miał zaledwie 2. Ciężko więc oczekiwać, aby Sheriff Tiraspol w meczu z takim potentatem jak Real Madryt miał więcej rogów niż 3. W drugim meczu gramy over fauli Sportingu Lizbona w meczu z Borussią Dortmund. Portugalia to teren, na którym bardzo dużo się fauluje. Ostatnie mecze pokazały, że nic się w tej kwestii nie zmieniło. Choćby Ajax Amsterdam, który przyjechał do Portugalii, sam osiągnął aż 27 fauli przy kilkunastu Sportingu Lizbona. Moim zdaniem w meczu z Borussią Dortmund, która walczy wciąż o awans, Sporting Lizbona również jest na dobrej drodze, aby powalczyć o coś więcej niż tylko Liga Europy. Sporting będzie faulował, Sporting będzie walczył, także moim zdaniem linia jest za niska, wynosi tylko 10,5, no i moim zdaniem Sporting spokojnie ją przekroczy.
Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę. Przypominam też o fajnej promocji w Betclic. Warto, naprawdę warto z niej skorzystać. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.